Z okazji trwającego konkursu chopinowskiego przypomniała mi się taka anegdota z mojego życia. Moja pierwsza praca na pełen etat polegała na tym, że sprzedawałam bilety na koncerty muzyki klasycznej. No i właśnie sprzedawałam bilety na koncert laureata konkursu chopinowskiego tych 100 lat temu. I ten koncert bardzo szybko się wyprzedał, bardzo szybko już nie było żadnych biletów. I pewnego dnia do kasy przyszedł taki pan, był ubrany w zimową kurtkę, bo już było bardzo zimno. Podszedł do mnie i powiedział, że poprosi o bilecik na koncert laureata konkursu chopinowskiego, na co ja powiedziałam, że no bardzo przepraszam, proszę pana, niestety nie ma już bilecików na ten koncert, wyprzedał się. Na co on spojrzał mi bardzo głęboko w oczy i zaczął powoli rozpinać swoją kurtkę, na co się przestraszyłam i zaczęłam nerwowo wypatrywać ochroniarza. Ale on rozpiął ją tylko na tyle, żebym zobaczyła, że pod spodem miał koloratkę. Wskazał ją palcem i powiedział: „Nie proszę pana, proszę księdza. Jestem księdzem. To co? Może jednak znajdzie się ten bilecik?” I wiecie co? No i bilecik i tak się nie znalazł.